To wy mi jakiegoś rybaka daliście?
Ale Dagmara, cicho już bądź.
Wysportowany jak rybak, mamo.
Wszystko super. To wygląd elegancki, to... No ale ogolona noga.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, to jest nowa seria Dagmara szuka męża. Przyznam, że jestem bardzo ciekawa tego formatu, bo trochę się nastawiam, że może to być zbliżone do randek z Dodą. Pamiętacie dwanaście kroków do miłości? Z drugiej strony postać Dagmary i Doroty jest kompletnie inna, także nie mam pojęcia, co nas czeka i myślę, że może być bardziej z jajem, na śmiesznie, ale myślę, że też możemy dużo z tego wyciągnąć i po prostu porozmawiać o randkach. Jeżeli nie znacie Dagmary, a jest ona bardzo kontrowersyjną postacią, to po prostu przybliżę wam, kim ona jest. Dagmara Kaźmierska ma czterdzieści osiem lat. Siedziała przez czternaście miesięcy w więzieniu za działania w zorganizowanej grupie przestępczej, za sutenerstwo, stręczycielstwo i za to, że zmuszała młode kobiety do prostytucji. Mimo tego Dagmara jest słynna z programów rozrywkowych jak Królowe Życia, posiada również sklep, a na Instagramie śledzi ją ponad milion osób. Nie jest ona więc taką cukierkową postacią, jakby się mogło wydawać. Jednocześnie no, jest bardzo znana, o czym mówią te wszystkie liczby i obstawiam, że większość z was ją kojarzy. Jeżeli chodzi o tę serię, to chciałabym podkreślić, że nagrywam ją nie ze względu na Dagmarę, tylko ze względu na sam koncept randek. Jak wiecie, komentowałam już Dodę dwanaście kroków do miłości, posiadam również podcast na temat randek, także ten temat jest dla mnie po prostu bardzo ciekawy i chętnie ugryzę go po raz kolejny. Domyślam się też, że część osób przyjdzie tutaj, żeby jej nie wspierać, a jednocześnie są ciekawi tego formatu tak jak ja. No i nie ukrywam, że gdyby zamiast Dagmary była Edyta Górniak, nie wiem, Gosia Andrzejewicz, albo jakieś męskie gwiazdy, Dawid Podsiadło, Jezu, jakie to by było ciekawe. W sensie, Dawid, nie życzę ci tego jak coś. To uwierzcie mi, że chętniej bym to obejrzała niż randki z Dagmarą, z którą no wiążą się naprawdę okrutne rzeczy. W ogóle mam wrażenie, że w większości programów randkowych, przynajmniej tych polskich, główną rolę odgrywa kobieta. Jeżeli są jakieś męskie, to dajcie znać, chętnie obejrzę. No a tymczasem myślę, że już możemy przejść do obejrzenia odcinka.
Czasem, by znaleźć miłość, trzeba zjechać cały kraj. Szczególnie w poszukiwaniu idealnego męża dla wybitnej żony. Pomoże jej dwóch swatów, syn Conan i przyjaciel Jacek.
Okej, czyli ona będzie szukała męża ze swoim przyjacielem i synem? Co to za pokrętne swatki? Nie wiem, co z tego wyjdzie. Póki co obstawiam, że wszystko będzie ustawione.
Oto ona we własnej osobie. Dagmara.
Co byście z tą łąką wymyśleli? Gorąco jak nie, mogliśmy na głębinu wlecieć.
Daj wodę. Mamuś, wszystko jest pięknie, ładnie.
Co?
Daj mi coś zjeść.
Ta coś chciała wtrącić o krajobrazie, tymczasem on... W ogóle z tego, co słyszę, to jest ten sam lektor, który był w programie Gwiazdy idą na podryw. To był tak zły program, że ja po pierwszym odcinku odpadłam. Pamiętam, tak. O Jezu, aż mieciary tutaj.
Żenady zaatakowały. <laughs> Czuję, że ten program również może nas żenować. Na pewno nie jest on tak samo brany na poważnie jak dwanaście kroków do miłości. Byłabym w szoku, gdyby tutaj był psycholog. A obecność jej syna i przyjaciela raczej no mają wprowadzić taki aspekt komediowy.
Mamy sprawę. Nie bez przyczyny wzięliśmy ciebie tutaj na tą łąkę. Bez owijania w bawełnę. Ja...
Chłopa ci szukamy już, no.
No.
Co?
Mamo, no taka jest sytuacja. Ja mieszkam z kobietą, jemu jakaś już obiadki gotuje, on też już chyba pomieszkuje z jakąś. No tak, mamo, bo ty nie wiesz.
Musisz mieć już jakiegoś przy boku, bo ja już nie będę przy tobie siedział, bo ja też idę w swój świat.
Ale to jest sztuczne, w sensie wyobraźcie sobie, że ona musiała podpisać umowę, dostała za to hajs. Widać, że ona się tutaj specjalnie ładniej ubrała i wymalowała. Usiedli w ogóle na jakimś skraju łąki, nagrywają ich z kilku kamer, a ona jest w szoku, że jej męża szukają, no. Ciekawe, w jakim jesteś programie, Dagmara, ciekawe.
Mi jest bardzo, ja mam bardzo dobre życie.
Ale to nie będziesz miała na stałe.
Śpię do której chcę, wstaję, kawka, gierka, trzy godzinki. Idę z powrotem se spać, później se gdzieś jadę, mam zajebiście.
A kto ci spanie zabrania?
Wracam, o której chcę.
Bez, to bez spała.
Z chłopem trzeba towarzyszyć.
Powiem tak, jeżeli będziemy brali na serio jej słowa, to ona właśnie neguje od <laughs> samego początku programu fakt szukania męża. Ona właśnie nam powiedziała, że ona nie szuka męża, że ona nie chce mieć chłopa. To po co jest ten program? Chyba tylko po to, żeby wszyscy zarobili. Dobra, tutaj jest jakaś scena, że ten ziomek się dławi kiełbasą. Wyżyny humoru, naprawdę. Chociaż dobra, ja nie oceniam, też jestem nieśmieszna. <laughs> Ale póki co widać, że to ma iść po prostu w kierunku beki.
O Jezu, cała sukienka w jajku! Szkoda jajka, szkoda sukienki. O nie! Szukamy mi chłopa. Masz rację, Konanek. Ja nie będę żyła z tym bydlakiem. Koniec, koniec znajomości, koniec przyjaźni.
Dobra, wstawaj, mamo, chodź. Dawaj łap. Dobra.
Gdzie tego chłopa znajdziemy?
Chodźcie, idziemy.
Idź.
Wszystko jest ustalone, mamo.
Tak, obstawiam, że to miało być takie smooth przejście, że jednak Dagmara szuka męża.
Nie, jak mogę ja się spakować w pięć minut?
No ale ile ty tych ciuchów potrzebujesz? Weź gacie, gacie sobie weź, nie wiem, skarpetki.
Dużo! Nie noszę.
Ciekawa jestem, gdzie oni będą jechać. W ogóle to mieszkanie jest połączeniem wszystkiego. Dosłownie ta stop klatka. Zobaczcie, po lewej stronie taka bogata część, a po prawej takie, powiedzmy, typowe mieszkanie.
W Kłodzku nie ma co siedzieć, moim zdaniem.
Tu na pewno nie ma tu żadnych perspektyw.
Jedziemy w Polskę, mamo.
Ale czy ja muszę znaleźć w ogóle?
Ale to będzie przygoda, chociaż jak nie znajdziesz.
Czyli oni będą jeździć po miastach i szukać faceta. To brzmi, jakby trochę ten scenariusz był pisany na kolanie. Trudno mi jest to wziąć na serio, ja widzę, że oni udają. Ta mina zresztą mówi wszystko.
Dagmara, nie chłopa, a króla. Tylko pożegnajmy Kłodzko, bo tu nawet królewicza nie znalazłaś.
Oni cały czas cisną to Kłodzko. Jeżeli jesteście z Kłodzka, nie przejmujcie się. Jesteście super, Dagmara na was nie zasługuje.
Weź te szkity bardziej, bo dziecku nie będzie wygodnie.
A co ja mam sobie uciąć?
Oni naprawdę będą jechali z taką walizką na siedzeniu? Jeżeli oni się nastawiają na tripa, który trwa, nie wiem, nawet załóżmy tydzień, to już lepiej było wziąć jakieś większe auto. Gdzie oni mają swoje rzeczy? Jak tam nie ma miejsca w bagażniku? W sumie to pewnie produkcja ma ich rzeczy ze sobą?
Pierwszy przystanek Płocko. Znaczy Płock. Ośrodek władzy Polski za czasów panowania Bolesława Krzywoustego. To tu książę się urodził.
I został pochowany.
Ciekawa jestem, czym się sugerowali, wybierając miasta, do których pojadą. Czemu to nie jest, załóżmy, Warszawa, Kraków, Wrocław, Gdańsk? Tylko Płock. Czy tutaj po prostu chodzi o historię? O królów?
To tu wszyscy widzieli jego krzywe usta, a dziś mogą podziwiać piękne usta Dagmary.
No. Nie no, tak na serio to ja tam nie mam nic do ust Dagmary. Ale po prostu bawi mnie, że oni chyba wybierają rzeczywiście te miejscowości tylko ze względu na to, że panowali tam królowie, a ona jest cały czas porównywana do królowej. W moich oczach Dagmara nie jest królową. Sorry.
Płock, Płock.
Fajnie.
My w Płocku jesteśmy.
Ale jest Kłodzko też przez cy, a my mamy przez zy.
Tak swoją drogą to chciałam tylko zwrócić uwagę, że już nie ma tej walizki z tyłu. Także tak jak się domyślaliśmy, wszystko było pod scenkę.
Jaki Płock?
Chodźcie, kochani.
No jest jeden Płock. Cyky.
I ten biedny operator z tyłu, który nie wziął okularów przeciwsłonecznych. W ogóle to musiało być nagrywane jeszcze w wakacje, skoro było tak ciepło. Dobra, tutaj ciekawostki historyczne, dlaczego Bolesław Krzywousty miał krzywe usta.
Krążyły dwie, dwie legendy. Pierwsza była, że był ciągle z taką miną i się umartwiał po tym, jak jego ojciec poddał ziemię Czechom i Niemcom. A drugie krążyło, że miał chorobę wrzodową i dlatego mu opadało.
Tak narzekałam, a tutaj proszę, ten program się robi edukacyjny.
No i co, idziemy sobie, spacerujemy, do randki była jeszcze chwila czasu. No i widzimy piękną Wisłę, piękny widok. Naprawdę, nasza Polska jest cudownym krajem.
Czekajcie, czekajcie, czy ona właśnie powiedziała, że do randki jeszcze zostało chwilę czasu?
Do randki była jeszcze chwila czasu.
Czyli produkcja już jej zorganizowała tę randkę? To znaczy będą pewnie mówić, że to ten przyjaciel i syn zorganizowali na pewno. Na jakiej podstawie dobierają tych facetów? W dwunastu krokach do miłości to chociaż był kwestionariusz. A tutaj? Ja nie wiem. Oni tutaj chcieli zobaczyć widoki poprzez teleskop, ale okazało się, że jest zepsuty i zżarło im tylko pieniądze. A więc Dagmara zaczęła wydzwaniać do firm i robić awanturę. Nie ma to absolutnie żadnego związku z randkami, więc może po prostu to pomińmy. Myślę, że więcej będzie takich zapchaj dziur pomiędzy randkami, żeby, wiecie, upchać te czterdzieści pięć minut odcinka.
A ja nie wiem, czy my możemy szukać dla mnie kogoś wśród śmiertelników.
Trzeba ci kandydata z Pałacu Buckingham.
No właśnie, za granicą.
No właśnie, Dagmara, ja myślę, że ty po prostu wyjedź za granicę.
I nie wracaj.
Nie no, ale tak serio to oczywiście poczucie humoru jest, ale i ego bardzo wysoko. Dobra, chyba docieramy do miejsca randki.
Bo macha wam ktoś.
No to twój pan.
Tutaj, tu!
Chodź.
Cześć, cześć, jesteśmy!
Chodź, mamo.
Co wy mi jakiegoś rybaka daliście?
Ale Dagmara, cicho już bądź.
Wysportowany jak rybak, mamo.
Dobra, mamy pierwszego kandydata. Jestem bardzo ciekawa, jaki będzie z charakteru. No super, że stoi na głowie i co? Jakby po co? Po co to robi?
Dzień dobry, cześć. Dobry.
Dzień dobry.
Ale pan opalony? Gdzie się to pan tak opalił?
Co weekend, co weekend tu?
Miała być, miała być, jest.
Na taki brąz?
Z, to, oliwkowa, to jest, to jest kolor oliwkowy.
Dziwne to takie w Polsce, taki brąz, coś pan chyba się wspomaga. Czy pan ma taką opaleniznę?
Witamina D, dużo witaminy D.
Już zaczęła z pretensjami. Co taki kolor skóry?
Oliwkowa, to jest, to jest
Coś pan chyba się wspomaga.
Ta, co sobie nic nie robiła nigdy. No nic, mam nadzieję, że oni nie będą szli na randkę we czwórkę. Nie zrobią tego, prawda? Załamię się, jeżeli to będzie poczwórna randka.
Ale goli pan nogi.
Sportu? A, tak. To już, a to, a to, ale dla, dlatego, że to już mnie...
Goli nogi? Mężczyzna goli nogi?
O, uwaga, a kolarz?
Dziwne.
A pływak?
Żeby wiatr y, powstrzymywać.
Okona mnie obro, e, obroń mnie.
Obroń mnie. Jezu, typie! Nie musisz innych prosić, to w ogóle nie jest powód, nie wiem, do wstydu. Golenie albo nie golenie to jest wasz wybór. Ja czuję, że naprawdę w tym programie będziemy mieli o czym porozmawiać. Jeżeli jesteś facetem i golisz nogi, to sobie je gól, no co za problem, dla mnie okej. To tobie ma to odpowiadać. Jeżeli nie golisz, też okej.
Wszystko super. To wygląd elegancki, to... No ale ogolona noga.
No tragedia narodowa, noga jest ogolona. Śmiesznie jakby druga nie była. Zdradzę wam sekret. Włosy odrastają.
No nie mów, że to źle jest.
No nie, no pan ma gładszą nogę do mnie, to jak ja mam się z panem spotykać?
No ale to ci mówi dlaczego, bo to...
Na pewno? Wydaje, wydaje mi się, że bardzo świetnie wyglądasz, naprawdę.
Jak on pływa, to opór, włos daje opór.
Ale poczekaj, bo coś mam dla ciebie.
W ogóle tak sobie myślę, że z jednej strony to głupie skreślać kogoś przez to, że ma ogolone nogi, a z drugiej strony sobie myślę, że jeżeli nas to frustruje i w jakiś sposób na przykład odpycha, to przecież też no, nie zmusimy się do tego, żeby ta druga strona nam się podobała.
Sport, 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 sport ponad wszystko, kurwa, po co mi taki
To źle? Źle?
Ale cicho bądź, ale cicho bądź,
sport, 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 kurwa.
Dobrze właśnie.
bo słyszę nie przy atmosferę na samym początku, człowieku.
I wąskie usta ma.
Mam wrażenie, że jak już jedna rzecz jej się nie spodobała, to będzie szukała innych cech, które będą ją odrzucać.
A, tu już ma pan plusa, zapominam o ogolonej nodze.
Mam nadzieję.
Ale ładne.
Dlaczego?
O, i ja lubię takie, goździki. O Jezu, goździki, skąd pan wiedział, że ja lubię goździki?
Nie wiem, tak mi serce podpo- podpowiadało.
Okej, jak widać, kobieta szybko zmienia zdanie. Dobra, nasz kandydat razem z Dagmarą idzie na bok, gdzieś tam na randeczkę, także fajnie, że będą mieli okazję pogadać we dwójkę. Ten pan jest bardzo wysportowany, uśmiechnięty. Wydaje się fajną partią, tak ogólnie, dobre wrażenie sprawia. Tak naprawdę bardziej bym się martwiła, czy Dagmara mu się spodoba. No ale w tym programie wiadomo, to ona wybiera.
Weźmy takie jury teraz. Od zera do dziesięciu.
Konan! Czekaj! Stój, mama będzie kręcić! Czekaj! No rób. O! Ja pierniczę!
Trzymaj. Brawo!
Ja myślałam, że oni pójdą gdzieś na bok, ale nie miałam na myśli tego, że oni usiądą na brzegu i będą się na nich gapić.
A gdzie jest?
Poszedł. Po deskę dla mnie.
Jak pojedzie, pójdziecie jeść, to powiedz, że za, zaproś nas. Zaproś, bo głodna, on też.
Słyszysz?
No tak, no świetna randka we czwórkę, naprawdę. Idealne warunki do randkowania.
Ile masz, Daniel, lat?
czterdzieści dwa.
No, to najważniejsze było. Okej, może być.
czterdzieści dwa lata i wygląda bardzo dobrze. Szanuję ludzi, którzy są cały czas aktywni i widać, że dla niego sport to naprawdę pasja. Dla Dagmary no niekoniecznie. Jak tak sobie na nich patrzę, to wydaje mi się, że oni są kompletnie niedopasowani. I tak naprawdę to spotkanie, bo póki co to trudno to nazwać randką, jest trochę niezręczne, dlatego że oni są cały czas we czwórkę.
Trzymaj sobie wesełko na razie. Ekstra. Wiesz, jak pięknie wyglądasz na tej desce?
No fajnie wygląda, tylko nawet nie ma kamizelki ratunkowej. To jak ona jest ubrana, totalnie nie pasuje na deskę.
Mam taką furę tam czekającą, żebyś nie, nie chodziła mi pół plaży, bo po tamtej stronie mam domek.
A to my jeszcze gdzieś jedziemy stąd?
No, jedziemy do domku.
Okej, czyli oni jadą do jego domu? Dziwne, myślałam, że pójdą do jakiejś restauracji czy coś.
No i to jest ten domek. Mały.
A po co ty mnie tak właściwie do domku ciągniesz? Mogliśmy tam zostać.
Nie, na tarasę idziemy, na tarasie idziemy.
A,
Te domki wyglądają tak samo, jakby tam nikt nie mieszkał. Może one po prostu są pod wynajem?
no gdyby nie towarzyszyły mi kamery, to bym na pierwszą randkę nigdy nie poszła do mężczyzny do domu.
Brawo! Brawo! Nie idźcie na pierwszą randkę do kogoś do domu. To jest po prostu niebezpieczne i nieodpowiedzialne. Pierwsze randki, miejsca publiczne.
A powiedz mi, a jak tam u ciebie sercowe sprawy? Powiem ci tak, bo u mnie nie za ciekawie.
U mnie też.
Wbrew pozorom właśnie tacy jak my mają problemy.
Bo powiem ci szczerze, wiesz co, tak mi się wydaje, że w, już w pewnym momencie, to nie wiem, czy my się bronimy od, czasami od, od, od kogoś.
Oczywiście.
A widzisz.
Kiedy już widzimy, że jest za duża bliskość, to albo to psujemy, albo coś, bo się boimy zranienia. I to jest właśnie to.
Ciekawe, że o tym mówi. Wydaje mi się, że aspekt, dlaczego nie wchodzimy w relacje, jest dużo bardziej obszerny, pomijając to, że jest mniejszy wybór. Poza tym my lepiej siebie poznajemy, wiemy, jakie my mamy oczekiwania, mamy też jakieś swoje nawyki, potrafi nas trzymać w jakimś miejscu, na przykład praca albo dzieci. No i oczywiście mogą tutaj wejść tematy związane z lękiem przed bliskością, przed odrzuceniem.
I jak ludzie mają za dużo w plecaku, to później nie chcą być jeszcze bardziej skrzywdzeni, wiesz?
A to też prawda, czasami po prostu wolimy być sami, niż ryzykować odrzuceniem.
O kurde, tutaj dużo, można by tu normalnie mieszkać.
Tutaj akurat my. Dokładnie. A tu masz sypialnię taką.
Okej, czyli tak jak obstawiałam, to są po prostu domki na wynajem.
Dobra, dawaj jedzenie, czy mam ci pomóc? Bo coś za długo mi to trwa. Pomóc ci coś, żeby szybciej było? Ale ja nie umiem gotować.
E, tutaj tak.
O kur...
Ha! Jezu, też bym to zjadła. I w ogóle myślę, że warto docenić to, że ktoś dla was gotuje. To jest mega miłe.
O.
Sushi. Na bogato?
No, a masz sól? Mam nadzieję, że masz. Albo jak nie ma soli, to idę do sąsiada. Nie no, chłopak jest taki dość rezolutny, wszystko dobrze. Ale nie mam w domu soli.
Jeżeli brak soli i ogolone nogi to jest największy minus, to jest naprawdę dobrze.
A są ludzie, którzy nie piją alkoholu i mogą żyć?
Prawda jest. No ja nie piję.
Na przykład.
Ale czasem se golnę.
To można żyć bez, bez soli.
Nie, no bez soli jak możesz żyć? No nie możesz żyć bez soli. Sól musi być do chleba z masłem, Sól musi być do chleba ze smalcem, do frytki.
Do jednej frytki. Ja też jestem wielką fanką soli. No, słone rzeczy są pyszne. Ale też no, nic w nadmiarze, wiadomo, za dużo soli, tak jak za dużo cukru, nie są najlepszym rozwiązaniem.
O, i to jest pikantny trochę ketchup. Nie lubię pikantnego.
Uczę się ciebie.
No, no.
Ja wychodzę specjalnie do kuchni, mam tam notatnik i raz zanotuję sobie, nie, wiesz.
O, se, wiesz, to co zapamiętaj na przyszłość, <laughs> bo tu lista żądań się wydłuży mi.
Wiesz, bo to jest naprawdę już, wiesz, mam już zaczynają się, wiesz, <laughs> przewzają się. No.
W ogóle nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Czy ona po prostu potem z tych wszystkich kandydatów, podobnie jak Doda, wybierze sobie, nie wiem, trójkę z nich do drugiego etapu, czy po prostu każdemu z nich będzie mówiła nie, aż do ostatniego odcinka. Nie mam pojęcia, aczkolwiek to, że on powiedział, że on się teraz będzie jej uczył, że będzie sobie notował, co ona lubi, a czego nie, to uważam, że powinno działać w dwie strony. To znaczy ona też powinna wiedzieć, co on lubi, czego on nie lubi. Wiadomo, no jesteśmy w takiej sytuacji, że ona idzie na randki w ciemno, więc nawet nie wie, czy ci ludzie się jej spodobają. Nie mam też takiej stuprocentowej pewności, czy ci mężczyźni, którzy tutaj będą, mają wcześniej świadomość, że będą szli na randkę z Dagmarą. Tak bywało w różnych programach randkowych, że do ostatniej chwili tak naprawdę ci ludzie nawet nie wiedzieli, z kim idą na randkę.
Dla ciebie typ mężczyzny.
O!
<laughs> Ja nie mam. Może być nawet dziadek dziewięćdziesiąt lat.
Aha.
Nie, dlaczego żart?
Powiedziałaś mi wcześniej z tym królem.
A, a co ty chcesz od starszych ludzi? Co, nie lubisz?
Ale nie, ale to dobrze, ale chciałbyś spędzać...
Kiedyś też będziesz stary, Daniel.
Dobrze, ale chciałbyś spędzać też z nim troszeczkę więcej czasu, no przecież dziewięćdziesiąt lat, no to nie umówmy się.
Będę się opiekować.
O właśnie.
A chcesz być mamą?
Ale on ci nie ugotuje, a ja ci ugotuję.
No to służącego będzie miał. Chyba jak będzie stary, to chyba będzie bogaty. Biedaka mam wziąć?
Okej?
No Daniel.
Ha! Okej, dobrze, to już lepiej poznaliśmy Dagmarę. Jak będzie stary, to będzie bogaty, a ona będzie robiła mu za mamę. Do momentu śmierci. Świetny plan.
Bardziej ci powiem, jaki ma nie być.
No właśnie, no to...
Nie może być wysoki, bo nie lubię koszykarzy. Nie może być alfonsidło, co mi la lata za babami, tak?
Jestem zaskoczona i to w pozytywny sposób, że powiedziała, że nie chce wysokiego mężczyzny. Myślę, że te słowa mogą ucieszyć mężczyzn, którzy do tej pory spotkali się z tym, że byli zbyt niscy dla kobiety, bo jednak utarły się te standardy, że prawdziwy mężczyzna zaczyna się od metra osiemdziesięciu. A ja myślę, że jeżeli osobowość jest zajebista, to te parę centymetrów naprawdę da się przełknąć. Może i sama nie chciałabym być w relacji, w której ktoś byłby niższy ode mnie o dziesięć centymetrów, bo nie czułabym się po prostu komfortowo, ale miałam partnerów, którzy byli mojego wzrostu, a ja nie mam metra osiemdziesięciu. Także myślę, że ten wzrost może i jest ważny, ale niekoniecznie musi się znaleźć w tej takiej topce najważniejszych cech mężczyzny.
I nie lubię wąsów i brody. No i nie może mieć dwadzieścia lat, tak? No bo ja nie będę brała syna.
Patrz, poszłaś w drugą stronę, nie? dwadzieścia lat nie chcesz mieć, ale dziewięćdziesiąt tak.
Tak, dlaczego nie? Yy, co, o czym ja bym rozmawiała z dwudziestolatkiem?
A może, a skąd wiesz, czy on jest?
A pan, który ma dziewięćdziesiąt lat, no to swoje przeżył, tak?
A wydaje ci się, a wiesz co, spotkałem raz, nie, czasami tak właśnie osoby takie, które mają dwadzieścia lat i naprawdę mocno są rozwinięte psychicznie, wiesz, takie jakby, może nie tyle, że doświadczone mocno życiowo.
Mm. No ja rozumiem, ale ja mówię też o aspektach seksualnych, no przecież nie pójdę do łóżka z dzieckiem.
Wiem o co.
Jestem ciekawa waszego zdania, bo można na przykład tutaj wejść w temat groomingu, chociaż no akurat no nie w tym przypadku, prawda? Ale są takie pary, gdzie na przykład chłopak spotyka się ze starszą panią, chociażby ta para, strasznie głośno było o tym na TikToku. Ludzie są bardzo zmieszani, czy to jest okej, czy może już przekraczamy pewne granice.
Bardzo ładnie wyglądasz, naprawdę. Ja cię obserwuję, bo cię obserwowałem już, ja cię oglądałem nieraz
Dziękuję.
Ale se kurwa wożą, widziałeś?
bardzo często i mi się... Jesteś w moim typie kobiety akurat. Jeżeli mam ci powiedzieć szczerze, to tak, no jesteś w moim typie kobiety, bo...
O Jezus.
Widzicie ich tam za tym traktorem? Kamuflaż level tysiąc. A co do osób młodych, które są rozwinięte psychicznie, no to wiadomo, że są takie osoby, ale to doświadczenie życiowe no po prostu nabiera się z czasem. Co nie oznacza, że każda młoda osoba jest niedojrzała.
Mężczyzna musi mnie zainteresować, ja muszę mieć, móc rozmawiać, ja jestem gaduła. No i nie może być głupek. Nie lubię głupka.
A wam się coś nie pomyliło?
Ty, jak tak można, człowieku, jak tak można zostawiać nas samych? A jak tak można zostawić ludzi na środku jeziora bez jedzenia, bez wody, bez niczego?
I wy sami jeszcze jecie, a my od rana na pustym żołądku?
Szkoda, że oni nie zostali nad tym jeziorem, naprawdę. Część z nimi jest najmniej ciekawa. Oni są dla mnie póki co bardziej tacy przeszkadzający. No ale rozumiem, nie ma psychologa, pewnie nie będzie. Mamy ich.
Jak wy możecie chałupę przeglądać facetowi obcemu?
E, e, ten, e, I do tego tutaj mam pretensje. Czego jest pognieciony kot na, na tym na łóżku?
To my nie byli w sypialni, ja byłam, ale ledwo zaczęliśmy się poznawać.
Nie byliśmy nawet w sypialni. Mm-mm.
Jesteś psychicznie, ja nie znam faceta, ja pójdę do łóżka?
A czego drzwi otwarte?
Przepraszam, że to powiem, ale to jest taki typowy stary. Ja już po prostu nie mogę z tym typem. Pierdala kiełbasę, przerywa randkę, łazi po tym domu w butach. Dopytuje się, czemu koc jest krzywo.
Ja nie byłam z nim w łóżku.
Odkładaj to.
Nie była Conan, no chodź, już.
Już.
Pyszne jedzenie, ale jakie ciasto!
Poczekaj, Conan.
Zabijaj stąd.
Conanek, ratuj to.
Daniel, tu jest jakaś wariacja, nie wiem o co tu chodzi.
Ja się teraz...
Ten jeszcze ciasto zajebał, hit. Zresztą zobaczcie operatora, on też tam niezłą bekę ma. Wiadomo, że to jest wszystko ustawione, żeby oni się teraz z nim pożegnali, żeby się skończył odcinek. Na pewno się dobrze bawili na planie. To widać.
On zabrał jedzenie, jakie...
Nas?
Jaki wstyd!
Weź ją, zapakuj ją!
Patologia przez duże P.
Zgadzam się.
Danielku, było naprawdę miło, ale to są wariaty, pa!
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Kochany jesteś, naprawdę, pa, buziaki!
Pa, pa!
Kurwa, trzeba szybciej, bo ona...
No i tak wyglądała pierwsza randka. Była ona specyficzna, momentami wyreżyserowana, wiadomo. Koleś na pewno sympatyczny, raczej sprawił dobre wrażenie. Niekoniecznie uważam, żeby pasował do Dagmary. No ale zobaczymy, co oni zrobią potem. Czy rzeczywiście będą jakieś drugie etapy, czy po prostu była randka i o niej zapominamy.
Bo za, za dobrze ci to szło tam.
O co ci chodzi?
To, żeś przyświrowała teraz z Danielem.
Otumanił cię.
On?
Tak, to on.
Czy wy chorzy jesteście?
Mam nadzieję, że tak nie jest, ale trochę tak to wyglądało. Zostawiłaś nas samych. Tam się bawiłaś w najlepsze, mamo.
Jedzenie...
Jake!
Patrz, co mu zrobiłaś z głową.
Jake, ty jesteś mój towarzysz życiowy, przestań!
Czy oni co odcinek będą odgrywali takie scenki na koniec, że są o nią zazdrośni? I obracali to w jakiś żart, żeby ona była zniechęcona tego kolesia? No cóż, no ta scena tym bardziej pokazuje, że oni wcale nie szukają męża dla Dagmary.
Ocena. Jacek, ile dajesz?
Zero.
Na dziesięć, tak?
Zero.
Ale <laughs>
Pisz wady i, i nie wady.
Wady i niewady, pisz kon.
No. Dawaj, pisz ty, mamo.
Ogólnie fajny.
No,
Ogólnie fajny i dajesz mu zero?
zero.
Za to, że za bardzo ingerował w moje życie.
Boże, co głupoty. W każdym razie okej, ona pisze na końcu wady i zalety każdego kandydata. I na tej podstawie będzie ich wybierać? Chyba? Nie wiem.
Ja daję osiem.
A za co osiem?
Za sport pozytywny. Nie jakoś przeklinał za dużo. I gotuje też.
To już ten Conan jakoś tak bardziej racjonalnie na niego patrzy, a nie tylko ciśnie bekę.
A ty ile dajesz?
No dobrze, ale najpierw plusy, minusy. Minus za gładkie ciało. Nie ma soli w domu. Plusy grzecznym, inteligentnym, przystojnym.
Jak czujesz?
Sześć może być?
Może.
Daj rączkę.
Jaka suma?
Mało! Czternaście na trzydzieści. Byłoby na pewno wyżej, ale, ale Jake jest bliższy sercu. No niestety, koszula bliższa ciału.
Może pod koniec ona po prostu będzie z tym Jake'iem i wszyscy będą szczęśliwi. Niemniej już wiem, że każdy kandydat będzie miał punktację i maksymalnie będzie mógł zdobyć trzydzieści punktów. Dzisiejszy kandydat wydaje mi się, że był trochę zbyt grzeczny i że miał trochę za mało pazurek dla Dagmary. Ale zobaczymy, jacy będą następni. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie. Była to ciekawa randka i czekam na to, co się rozwinie w następnych odcinkach. Dziękuję moim wspierającym za wsparcie mojego kanału. Zapraszam na moje wszystkie social media. Ściskam ciepło, bez odbioru.